Mam na imię Ula, gramy piekarnika świętego brata Alberta, gram farbę niebieską.
No to jest po prostu niemożliwe. 23 razy stałam na tej scenie i patrzyłam na tę widownię i za każdym razem myślę sobie, że jestem w jakimś innym świecie. Coś dziwnego się wtedy tutaj dzieje.
A gdyby na parkiet ktoś porwał ją choć raz, znikłby cały świat, gdy orkiestra gra. Lecz ta melodia się skończy i tak. Tańcz ze mną, niech ściany się kręcą, no tańcz, ta melodia się skończy i tak. Tańcz ze mną, sekundy pędzą, no tańcz, potem powróci mój szary świat.
Artyści przyjeżdżający z całej Polski ze swoimi opiekunami. To jest wielka wyprawa, kilkaset kilometrów, dający z siebie wszystko. Próba jest krótka.
I od razu mnóstwo sporów.
To jest fiolet, nie ma mowy, to jest kolor karminowy, ale ma ambicje duże.
Duża satysfakcja, że mogę grać, że mogę świętego brata Alberta odtwarzać no, z nieba.
Muzyka mi daje wiele radości. Można powiedzieć też tak, że takie lekarstwo na duszę człowieka, można powiedzieć też, nie?
Że tego się właściwie u nas już teraz nie spotyka. Że nagle są ludzie, którzy są szczęśliwi, że są szczęśliwi, że cię widzą, chłoną wszystko, co się dzieje i tak się zachowują. No ja byłam, jak byłam dzieckiem, to się tak zachowywałam.
Przestrzeń teatralna jest to z jednej strony bardzo ważne, że jest też miejscem na to, żeby nasze osoby z niepełnosprawnością intelektualną mówiły o tym, co jest dla nich ważne, co ich dotyka, czego im brakuje, co ich boli.
Jestem tylko małą, niepozorną rośliną. Nie tak piękną jak róże, ale tak pachnąca jak bez.
Otwierają się jak kwiaty, przypominam Stokrotkę, zapamiętałam Elka Stokrotka, Ela, kreacja aktorska, ale było ich dzisiaj więcej. Nie da się tego zrozumieć, jeśli się tego nie zobaczy.
W ogóle z innych stron.
Te osoby są tak szczęśliwe na scenie, a cierpią na różne choroby i dolegliwości i różnie się czują, a na scenie są zawsze szczęśliwe i to szczęście widać i myślę, że to jest nieprawdopodobnie leczące.
Jest to radość nieobarczona świadomością żadnego warsztatu. W tym jest coś niesłychanie czystego.
Jak słońce wstajemy wciąż, bo trzeba uwierzyć w coś. Zegar biegnie w jedną stronę, której nie zna nikt. A jutro będzie świt.
Ale to, że jesteśmy ze sobą razem, że możemy sobie o życiu opowiedzieć, o tym, co nas spotkało, że możemy przekazać sobie te emocje, ale tą sympatię względem siebie, to nas łączy, myślę, że przez te wszystkie lata i to nas buduje i tworzymy taką w sumie rodzinę teatralną, rodzinę.
Wstajemy wciąż, jak słońce.
Tutaj przypominamy sobie, że jesteśmy ludźmi, że mamy uczucia, że mamy łzy, że można sobie popłakać, że nie trzeba się siebie wstydzić. Potrzebne takie przeżycia, potrzebne są dobre słowa, wszystkim nam są potrzebne, a tu ich było tyle, że ja jestem cała wypełniona.